My postanowiliśmy zapytać się naszych mieszkańców, a tak w zasadzie to oni zdecydowali, które atrakcje powiatu dzierżoniowskiego są najlepsze, najcenniejsze i najbardziej warte tego, żeby je obejrzeć. Było takie głosowanie i tych 5 atrakcji najważniejszych, oczywiście w tym czasie, bo być może na przestrzeni lat to się zmieni, zostały wybrane te atrakcje. Jest to Wielka Sowa, tak naprawdę całe pasmo Gór Sowich, rzecz bardzo ważna, zbiornik w Bielawie, Arboretum w Wojsławicach, młyn w Dzierżoniowie, no i ścieżki rowerowe na terenie powiatu, które są takim zwornikiem tych wszystkich rzeczy. Oczywiście ten ostatni element, on już jest, ale on cały czas będzie ewoluował, zmieniał się. Tu też pracujemy, budujemy cały czas nowe, bo element fajnego, aktywnego transportu między tymi naszymi atrakcjami jest bardzo ważny. Można powiedzieć tak naprawdę, że powiat dzierżoniowski ma wszystko z wyjątkiem morza. I jest takim powiatem bardzo atrakcyjnym dla osób, które są średnio zaawansowane w turystyce, w turystyce rowerowej, w turystyce pieszej i to bardzo dobrze, bo myślę, że taka grupa ludzi jest największa, która może sobie tutaj spokojnie, bez specjalnego wysiłku i bezpiecznie spędzać aktywnie czas.
Co ta piątka wniesie w lokalną turystykę?
Jest to taki drogowskaz, w którą stronę będziemy szli, jeśli chodzi o promocję turystyczną powiatu dzierżoniowskiego. Są to rzeczy, które będziemy promowali w różny sposób, nie tylko na zasadzie promocji przez powiat, ale również przez organizacje, które tutaj działają, jak chociażby Stowarzyszenie Gmin Gór Sowich. Te działania są cały czas prowadzone. Generalnie chcemy doprowadzić do tego, żeby wypromować taki produkt turystyczny Ziemia Dzierżoniowska. Oczywiście to nie jest prosta rzecz i tego się nie da zrobić w ciągu miesiąca, dwóch czy trzech. To jest praca na lata, zwłaszcza że budżety wszyscy mamy takie, jakie mamy. Ale jak się połączy budżety, jeśli chodzi o promocję gmin, starostwa powiatowego i tych organizacji, które działają, to robią się pieniądze już takie całkiem przyzwoite. I jeżeli to będzie w perspektywie wielu lat robione, myślę, że efekt będzie. Pierwsze efekty już widać, jak chociażby trasy narciarskie w Górach Sowich, które przyciągają wielu chętnych, żeby tutaj korzystać z tego. Oczywiście trzeba dobudowywać infrastrukturę, ale już dedykowaną pod konkretne miejsca, nie ogólnie, tylko pod konkretne miejsca tam, gdzie jest potrzeba. Parkingi, ścieżki, ścieżki rowerowe, żeby ci, którzy tu przyjeżdżają, byli naprawdę zadowoleni.
Czy te nowe inicjatywy turystyczne starostwa oznaczają, że turystyka kuleje i promocja?
Nie, to nie oznacza, że kuleje, ale chcemy, żeby była jeszcze lepsza. Oczywiście to też jest związane z podejściem do promocji, z podejściem do reklamy nawet można powiedzieć, bo to też się zmienia. Kiedyś uważaliśmy, że wystarczy, że coś jest i to będzie sobie tam działało, pracowało. Okazuje się, że tak nie jest, że to trzeba uwypuklać, pokazywać, nawet czasem dość agresywnie reklamować, tak jak chociażby ostatnio Góry Sowie, gdzie to są różne banery, autobusy, filmy, angażowanie do tego ludzi, którzy mają jakiś autorytet, są ludźmi znanymi, po to, żeby promować, żeby ten ruch turystyczny był ważną gałęzią tutaj, no nie przemysłu, ale gospodarki na terenie naszego powiatu, żeby ludzie tutaj z tego mogli też żyć i zarabiać na tym, żeby ludzie mieli pracę, żeby powstawały nowe rzeczy, nowe hotele, nowe zajazdy, żeby to po prostu się kręciło. Gminy turystyczne na całym świecie są gminami bogatymi, tak samo powiat, który musi te gminy wspierać w tym, w promocji głównie.
Czy promocja przynosi już efekt zwrotny?
Pewnie nie, to tak dopiero się zaczyna, natomiast tak jak powiedziałem, to jest praca na wiele lat. To jest praca na wiele lat. Widać zwiększoną liczbę turystów. Niestety jeszcze to nie jest dopracowane, a to są często turyści tacy na kilka godzin, którzy przyjeżdżają, skorzystają z uroków naszego powiatu i wyjeżdżają. Nam chodzi o to, żeby tu zostali na co najmniej 3 dni, żeby wydali tutaj pieniądze i dobrze spędzili czas.
Ale czy nasz teren, nasz powiat, nasze gminy spełniają oczekiwania turystów?
Myślę, że tak, bo ich rośnie ilość z roku na rok. Myślę, że po tych naszych również działaniach, które mamy, czy chociażby reklama tej Wielkiej Piątki, budowa tych ścieżek rowerowych, budowa infrastruktury parkingowej, będzie ich przybywało z roku na rok.
Zapraszamy Zapraszamy. Proszę Państwa, Gloria Gonowi. Prosimy o wielkie brawa dla